Witajcie, drodzy inwestorzy i traderzy. Serwis informacyjno-analityczny jest w kontakcie guru kropka markets. Dziękuję bardzo za pomoc. Formularze pomocy w opisie tego filmu. Drogi widzu, nadaj temu filmowi królewski like. Twoje kciuki w górę są bardzo ważne dla rozpowszechnienia projektu guru kropka markets. Przyjrzymy się obecnym fundamentom spółki SIGA Technologies Incorporated, ticker S I G A. Przeglądu dokonano na podstawie informacji aktualnych na dzień czwartego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Według klasyfikacji guru kropka markets firma SIGA Technologies Incorporated należy do podkategorii Pharma Virus. W analizie biorą udział dwadzieścia dwie firmy, jest to wynik dość reprezentatywny. Zacznijmy od ogólnych informacji o firmie. W razie potrzeby istnieje możliwość wstrzymania wideo. Zapraszamy do bardziej szczegółowego rozważenia każdego wskaźnika organizacji. Dostęp do bazy danych o strukturze ticker jest bezpłatny i otwarty. Cóż, przyjaciele, w końcu zaczynamy. Kapitalizacja rynkowa korporacji SIGA Technologies Incorporated wyceniony na i pięćdziesiąt pięć setnych miliarda dolarów. A kapitalizacja rynkowa tej podkategorii wynosi sto osiem miliardów dolarów. SIGA Technologies Incorporated ma udział na poziomie pięćdziesiąt jeden setnych procent i należy do małych firm w podkategorii. Kapitalizacja bilansowa spółki szacowana jest na i szesnaście setnych miliarda dolarów. Z kapitalizacją podkategorii wynoszącą dwadzieścia dwa miliardy dolarów. SIGA Technologies Incorporated stanowi udział siedemset trzydzieści cztery tysięczne procent. Porównując udziały w kapitalizacji rynkowej i bilansowej, zobaczymy, co następuje. Udział SIGA Technologies Incorporated w podkategorii w przypadku oceny kapitalizacji rynkowej wynosi pięćdziesiąt jeden setnych procent. Wartość księgowa wynosi siedemset trzydzieści cztery tysięczne procent. Oznacza to czterdziestoczteroprocentowy wzrost udziału w wartości rynku. Ocena udziału spółki w kapitalizacji rynkowej i bilansowej w podkategorii.
Dobrze, jeden punkt. Ogólna ocena firmy SIGA Technologies Incorporated zostaną zaprezentowane na samym końcu recenzji. Proszę obejrzeć analizę do końca. Badana firma ma zobowiązania finansowe w wysokości i dwie tysięczne miliarda dolarów. Dług do wartości księgowej stanowi jeden i trzy dziesiąte procent kapitałów własnych spółki. Ocena za zobowiązania finansowe spółki bardzo dobra dwa P K T. Stosunek ceny rynkowej spółki do zysków wynosi sześć i pięć dziesiątych. Średnia w podkategorii wynosi zero. Jest to wynik wyraźnie lepszy niż w podkategorii. Ocena kursu akcji spółki do jej zysku w porównaniu z podkategorią. Bardzo dobry, dwa punkty. Zysk za ostatnie dwanaście miesięcy wyniósł osiemdziesiąt cztery miliony dolarów. Oczekuje się, że zyski forward za nadchodzące dwanaście miesięcy wyniosą osiemdziesiąt dziewięć milionów dolarów. To o pięć i pięć dziesiątych procent więcej niż obecnie. Ocena przewidywanych przyszłych zysków w porównaniu z podkategorią. Dobry, pięć dziesiątych punktu. Stosunek ceny do sprzedaży spółki wynosi trzy i dwie dziesiąte. Średnia podkategorii wynosząca trzy i sześć dziesiątych jest o jedenaście procent niższa niż średnia podkategorii. Ocena wskaźników rynkowej ceny spółki do przychodów w porównaniu ze wskaźnikami spółek podkategorii. Dobry, pięć dziesiątych punktu. Przychody za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły sto siedemdziesiąt milionów dolarów. Przewidywane przychody na następne dwanaście miesięcy mają wynieść sto osiemdziesiąt milionów dolarów. To o sześć procent więcej niż obecnie. Ocenić przewidywane przyszłe wyniki sprzedaży w porównaniu z wynikami podkategorii. Dobry, pięć dziesiątych punktu. Jeśli jesteś zainteresowany tą analizą, to w tym przypadku bardzo proszę o zasubskrybowanie kanału i kliknięcie dzwoneczka. Dla Ciebie, bo jest bezpłatny, będziesz tym, który w ogromnym stopniu pomoże w upowszechnieniu projektu guru kropka markets. Marża na sprzedaży wynosi czterdzieści osiem i sześć dziesiątych procent, przy średniej w podkategorii minus sześć i trzy dziesiąte procent. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi pięćdziesiąt cztery i dziewięć dziesiątych procent. Ocena rentowności w porównaniu ze wskaźnikami spółek w podkategorii dobra pięć dziesiątych P K T. Udział spółki pod względem liczby pracowników w podkategorii wynosi dziewiętnaście setnych procent.
Czyli o sto sześćdziesiąt osiem procent mniej niż udział w kapitalizacji rynkowej. Co świadczy o braku równowagi w aktualnej wartości giełdowej spółki SIGA Technologies Incorporated, najprawdopodobniej w kierunku rewaluacji. Wysokość kapitału przypadająca na każdego pracownika firmy wynosi dwanaście tysięcy dwieście czterdzieści dwa tysiące dolarów, a w podkategorii znajduje się cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt dwa tysiące dolarów. Różnica między średnią podkategorii a wynikami organizacji wynosi sto sześćdziesiąt osiem i dziewięć dziesiątych procent. Oszacowanie kapitału rynkowego firmy w przeliczeniu na zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Znośny zero punktów. Zysk na jednego pracownika wynosi tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery i cztery dziesiąte tysiąca dolarów. Ze średnią w podkategorii minus osiemdziesiąt jeden tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć tysięcy dolarów. Oszacowanie zysku na pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Dobry, pięć dziesiątych punktu. Przychody na każdego pracownika firmy wynoszą trzy tysiące osiemset czterdzieści dwa tysiące dolarów. W podkategorii tysiąc dwieście siedemdziesiąt osiem tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi dwieście jeden procent. Oszacowanie przychodów przypadających na pojedynczego pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Dobry, pięć dziesiątych punktu. Wolumen transakcji krótkich wynosi piętnaście i dwie dziesiąte procent, przy średniej dla podkategorii sześć i siedem dziesiątych procent. Jest to wskaźnik możliwego krótkiego wycisku. Wskaźnik techniczny R S I czternaście pokazuje dla spółki poziom trzydzieści dziewięć procent SIGA Technologies Incorporated. W podkategorii poziom R S I czternaście wynosi około czterdzieści cztery procent. Technicznie rzecz biorąc, papiery wartościowe podkategorii są wyceniane w przybliżeniu tak samo jak akcje spółki SIGA Technologies Incorporated. Porównanie dynamiki kursu akcji spółki SIGA Technologies Incorporated i akcje podkategorii. Przekonamy się, że za dwanaście miesięcy akcje spółki SIGA Technologies Incorporated wykazało zmianę o osiemdziesiąt i sześć dziesiątych procent. Wobec dynamiki cen w podkategorii minus osiemnaście i cztery dziesiąte procent. Nie mówi to nic definitywnie, ale musimy wziąć pod uwagę ten fakt. Ogólny wynik to sześć i pięć dziesiątych na dziesięć punktów. Średni wynik dla podkategorii to minus dwa i siedem dziesiątych punktu.
Jeśli spojrzeć bardzo szeroko na całą giełdę jako całość, możemy zauważyć, że średnia ocena dla rynku ogółem wynosi trzy dziesiąte punktu. Wobec wyniku sześć i pięć dziesiątych punktu za SIGA Technologies Incorporated. Zajrzyjmy do tabeli zamówień. Jest ona dla Was dostępna, link do niej znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera absolutnie wszystkie decyzje podjęte publicznie przez system informacji i oceny referencyjnej guru kropka markets. Dostęp do tabeli zamówień jest bezpłatny i otwarty. Link w przypiętym komentarzu. Na podstawie analizy zapasów SIGA Technologies Incorporated. System oceny informacji i referencji guru kropka markets zapada decyzja otworzyć transakcję. Z tego powodu SIGA Technologies Incorporated jest najbardziej niedocenianą spółką w swojej podkategorii. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu informacji i referencji guru kropka markets. Naprawdę jesteście najwspanialszą publicznością.